To jest pierwszy raz, kiedy uczyłam się na historię. Normalnie szok. Ale i tak nie miałam wszystkich zagadnień, więc gówno. Dziękuję za jakże cudowny sprawdzian. Osiem pytań. Nice. Zacznijmy od pierwszego zadania. Kto wziął udział w trzeciej krucjacie i czym się zakończyła? Proste! Nawet pamiętam całość. Czy Barbarossa pisał się przez dwa S czy dwa R? Podejrzewam, że przez dwa S, bo przez dwa R byłoby niemożliwe. Drugie zadanie. Skutki wypraw krzyżowych. Ja powtarzałam jakieś skutki, ale czy to były skutki wypraw krzyżowych? Na razie to ominę. Z jakich grup społecznych składa się mieszczaństwo i jakie organy samorządu istniały w mieście? Jakieś głupoty teraz nie walnąć. Burmistrz, rada miejska czy miasta? Miejska oraz ława miejska. Jakie były skutki spalenia Jana Husa na stosie? Zacznijmy od tego, że o Janie Husie dowiedziałam się dopiero wczoraj. W tysiąc czterysta dziewiętnastym roku doszło do pierwszego... czego? Defe... Defio... Defa... Defenestracji? Słowo wzięte z kosmosu, tak samo jak nazwisko tego typa. Jan Žižka? Co to kurna jest? Zadanie piąte. Kiedy losy wojny stuletniej odwróciły się na korzyść Francji? W tysiąc czterysta dwudziestym dziewiątym roku pojawiła się Joanna d'Arc. Ha! Kobieta! Widać, że bez nas świat by se nie poradził. Z jakich stanów składało się społeczeństwo w średniowieczu? Nie wiem. Pamiętam, że coś było, ale co dokładnie? Dlaczego Turcy zdobyli Konstantynopol w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku i kto zatrzymał ich dalsze podboje? To tam byli Turcy? Jak ukształtował się parlament angielski w czternastym wieku? No to kaplica. Ośmiu pytań odpowiedziałam na cztery, czyli połowę. pięćdziesiąt procent to dwuja. No to matka mnie zabije. Teraz to ja reszcie zazdroszczę. Czemu nie mogłam dostać innej grupie, tylko właśnie tą? Spróbujmy zrobić to drugie, bo może to wiem. Skoro pytania, których się uczyłam, były na początku, a to jest zadanie drugie, to oznacza, że powinnam to wiedzieć. Czy to nie dziwne, że w skutkach wypraw krzyżowych powstały zakony krzyżackie? Chyba muszę zaufać swojej inteligencji. A to szóste? Mieszczanie, rycerze, chłopi? Zobaczymy, może da jakiś punkcik. Dlaczego już parę osób oddało? Fakt, jak mają ściągi, to im idzie szybko. Hej, masz ściągę? Nie. Boże, dziękuję ci! Takich ludzi trzeba wielbić i załatwić specjalne miejsce w niebie. Tylko teraz jak z niej ściągnąć, jak on cały czas krąży wokół naszych ławek? Czy on nie wie, jakie to irytujące? Dobra, schowajmy to pod kartkę, tak jak to zrobiła ona. Nie stój tak nade mną, no na litość boską. Nie stresuj mnie, chłopie. Dobra, szybko ściągnijmy, póki jest odwrócony plecami. A, czyli to drugie mam dobrze. Shit, odwrócił się. Jest! Siada przy biurku! Nie no, co wy robicie, chłopaki? Kurna, trzech oddało naraz.
Znowu! A było tak pięknie. Wielkie dzięki. Naprawdę mi to teraz pomogło. Chociaż w sumie już skończyłam, więc mogę oddać. Tylko teraz, jak to zrobić, żeby nie zauważył tej ściągi? O, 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 o! Tak jest! No i super. No dobra, no to zobaczmy, co mam. Pięć minus! Wow! Mój najlepszy wynik jak do tej pory. No, w końcu zobaczę ten sprawdzian. Ajajaj, to szóste! Jeszcze duchowieństwo. Mogłam je dokładniej sprawdzić tą ściągę. W sumie te zadanie miałam dobrze, tylko po prostu nie dopisałam tam paru rzeczy, dlatego dostałam półtorej punkta za to. Ale i tak jest super.